Oto 10 ciekawostek o psie rasy Chihuahua. Numer 1. Chihuahua to najmniejszy pies na świecie. Dorosły waży często mniej niż 1,5 kg, ale charakter ma jak lew. Numer 2. Ta rasa pochodzi z Meksyku, a jej nazwa wzięła się od stanu Chihuahua. Właśnie tam po raz pierwszy je odkryto. Numer 3. Mimo małych rozmiarów, Chihuahua to pies z ogromną odwagą. Potrafi szczekać na psy kilka razy większe od siebie i nie czuje żadnego strachu. Numer 4. Są dwa typy tej rasy. Krótkowłosy i długowłosy. Oba mają to samo serducho i tę samą energię. Różnią się tylko futrem. Numer 5. Chihuahua mocno przywiązuje się do jednego właściciela. To pies, który będzie za tobą chodził krok w krok. Dosłownie wszędzie. Numer 6. Pomimo swojego rozmiaru Chihuahua ma sporo energii. Uwielbia spacery, ale równie chętnie śpi zawinięty w kocyk na kolanach. Numer 7. Ich oczy są wyjątkowo duże w stosunku do głowy. To właśnie dzięki nim mają tak uroczy, dziecięcy wyraz twarzy. Numer 8. To rasa, która świetnie czuje się w małych mieszkaniach. Chihuahua nie potrzebuje dużego ogrodu. Ważniejsza jest bliskość właściciela. Numer 9. Chihuahua żyje długo, średnio od 14 do nawet 18 lat. To jeden z najdłużej żyjących psów na świecie. Numer 10. Mimo swojego wyglądu zabawki, Chihuahua to pies o ogromnym sercu i silnym charakterze. Potrafi być odważny, wierny i bardzo emocjonalny. I to było 10 ciekawostek o Chihuahua. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka i subskrybuj kanał PsiRaj, żeby nie przegapić kolejnych ciekawostek o psach. A pełny film o Chihuahua obejrzysz już teraz na kanale.